No halo, cześć. Ty posłuchaj mnie tutaj. Co tam z tym majorem się yy, wydarzyło?
No umarł, no co się wydarzyło?
Umarł.
No umarł.
No dobra, ty posłuchaj. Ja jadę teraz do Sędziszowa, będę na trzecią. Chciałbym z tobą porozmawiać.
Ale nie będzie żadne, żadnego tego.
Czego?
Już nikogo tutaj nie ma, majora już wywieźli.
A gdzie ty jesteś?
No w Sędziszowie w domu.
Co?
W Sędziszowie w domu jestem.
No to ja zaraz tam będę, ja będę za dwie i pół godziny u ciebie.
No ale po co, co ja powiem, jak ja nic nie wiem.
No nic, chcę z tobą porozmawiać, rozumiesz?
Ale ja nie będę się nagrywał na żadne kanały, już wtedy pan na, ja nagrał bez mojej zgody na kanał, ja nie chcę czegoś takiego.
Ale ja nie chcę się z tobą nagrywać, chcę z tobą porozmawiać.
Ale ja nie chcę z nikim rozmawiać, teraz trwa śledztwo, ja nie wolno mi z nikim rozmawiać na ten temat.
Ale to nie to, że będziesz rozmawiał na ten temat ze mną, to nie będzie rozmowa publiczna.
Ale ja idę spać, nie mogę takiego czegoś robić, nie, nie da rady niestety.
Co?
No nie da rady czegoś takiego niestety zrobić.
Ty, a o której, o której w ogóle zabrali majora?
A dopiero co, po dwudziestej drugiej.
Cały czas leżał u ciebie.
No od osiemnastej była policja pogotowie do dwudziestej drugiej.
Ty, a powiedz mi, a co mu się stało w ogóle?
A zapił się chyba.
Jak zapił się?
No nie wiem, no, no chyba się zapił, no bo co innego. Chlał cały czas, aż umarł i tyle.
To co mówisz, że nie ma sensu tam jechać, bo co?
No nie ma sensu, no cóż ja więcej powiem, jak sam nic nie wiem. Chlał, chlał, chlał i się zachlał i tyle, no cóż.
A gdzie jego, gdzie jego zawieźli?
Do Jędrzejowa na Kostnicę, na, na, do Jarosza gdzieś.
Do Jędrzejowa, do Jarosza?
No.
Mhm. No a ty będziesz w domu teraz?
Ja idę spać, bo nie spałem prawie nic teraz.
Słuchaj, a policja była?
Była. Zawsze jest.
No ale co, kurwa, pijany był czy co?
No jakże nie, jak cztery butelki, czy ile wypite było.
No i co, zadławił się czy jak?
No nie wiem, może być i tak, i tak, no nie wiadomo.
Ale jak żeście rano, rano wstali i majora już nie było? Znaczy już...
O osiem, ja o osiemnastej wstałem dopiero, nie rano.
A, i dopiero zobaczyłeś, że on nie żyje.
Tak.
Aha. Kurwa jego mać. Ty, ale on wąchał w ten dzień?
Nie.
Nie wąchał nic?
Nie.
To tylko wyjebał tą wódkę.
Tak. Ja on był cały organizm schorowany na czarno, żygał wcześniej już.
Na czarno żygał?
No. I, i wczoraj, i wcześniej żygał na czarno.
Aha, to posłuchaj, nie ma co nawet do ciebie jechać, bo nie wyjdziesz.
On... No nie, no ja spać idę zaraz.
No ale co, on się wcześniej na jakieś bóle narzekał?
Nie chyba. Mówię, żygał na czarno już wcześniej.
No to kurwa, jak żygał na czarno, to wątroba się rozpierdoliła.
Prawdopodobnie, mówi też ta prokurator, co tu była, jak mówię, że żygał na czarno, patrzyła na te żygi, mówi, to on już nie miał nic w środku zdrowego.
Aha. No ale co, będziecie mieli teraz przejebane jakieś coś.
No przejebane, no ja nie wiem, co teraz z jego pogrzebem, który on ma rodzinę jakąś w ogóle. Tylko kto, kogoś trzeba powiadomić, żeby ktoś przyjechał tutaj.
Kogo powiadomić?
No jakąś rodzinę jego najbliższą, nie wiem, kto, kogo ma, brata czy kogoś.
No ale wiesz coś na ten temat?
No nie, a jakiegoś Borowskiego to nie, nie znacie wy?
Kurwa. Na Białystok zawiadomiłeś?
No jeszcze nie.
No,
Zadzwonię chyba na, na posterunek, zadzwonię chyba.
no to dobra, to skąd się dowiedzieli?
Kto?
No wszyscy wiedzą, kurwa, że major umarł. Skąd mogli się dowiedzieć?
A z okien tu sąsiedzi widzieli wszyscy przecież, całe te bloki, co tu są dookoła.
Aha.
No widzieli, jak go wynoszą przecież.
A, to jak ty poszedłeś do niego, to on już nie żył.
No, już był, już był sztywny.
Ale jak, jak y, przebrany jakoś do snu albo coś?
Nie, normalnie ubrany. On się nie przebierał do snu.
Aha. I zażygany.
Tak, na czarno.
O kurwa mać. No a teraz i jego z kostnicy ktoś musi odebrać, tak?
Tak, no ktoś musi go do Białegostoku przetransportować.
Aha. No ale powiadomiłeś, nie powiadomiałeś Biały, Białegostoku jeszcze.
Jeszcze nie, ale sami wiedzą. Już Sławek pisał, nie Sławek, organista różni.
Aha, to już znaczy, że już wszyscy wiedzą.
No.
No i co dalej?
Hm. No nie wiem.
A, a te wszystkie jego komputery, to wszystko jest tam dalej?
Nie, zabrała policja do, do przejrzenia zabezpieczenia.
Policja zabrała?
Tak.
Aha. To tylko jego rzeczy jeszcze zostały, tylko i nic więcej.
Tak.
No dobra, bo ja mówię, to bym pojechał do ciebie, ale nie ma sensu pojechać, jak kurwa ty będziesz spał, co ja tam na drodze będę robił.
No, no właśnie. Jeśli w ogóle to...
A kiedy będziesz dostępny, ty, żeby z tobą porozmawiać?
No nie wiem, no to dam znać najwyżej.
No ale nie mów, że ci policja zakazała o czymś mówić.
Policja powiedziała, że z nikim nic mam nie ogłaszać, żadnych takich rzeczy. Że w ogóle z nikim nie rozmawiać.
A, bo policja wiedziała, że on jest medialny.
No tak. Powiedzieli, że nie mam prawa nic nikomu nagłaśniać na ten temat.
No tak.
No to chuj, nie ma nawet po co jechać, bo po co tam jechać, jak kurwa wszystko już jest pozabierane.
No.
Ty, a teraz zapytam ci się, zdjęcie mu jakieś zrobiłeś?
Nie.
Nie?
Nie, no takich rzeczy to nie. O, jak on wygląda, jak on, jak on strasznie wyglądał, absolutnie.
No nie, pytam tylko. Cały czarny pewno.
Tak.
Aha. Kurwa jego mać. Ty, ale, ale on się źle nie czuł wcześniej, czy czuł się?
Nie wiem, nie mówił nic.
A, nic nie mówił. No cóż, no to kurwa. Ja ci powiem, ja jutro będę jechał do Katowic, to z Katowic będę wracał, to zajadę do ciebie.
Dobra, zobaczymy, może tak być.
Bo teraz, ty, bo teraz tak, w Jędrzejowie nie masz żadnego kontaktu z tymi, z tą firmą pogrzebową.
No mam kontakt, no to i tak oni jutro zrobią sekcję i będą chcieli, żeby ktoś go zabrał.
To posłuchaj, to wysłałbyś mi yy, numer do tej firmy?
Mogę wysłać, no.
No to wyślij mi numer do tej firmy, bo to w Jędrzejowie jest. Oni teraz to i tak nie dyżurują, i tak nie dyżurują.
Ale to trzeba, to najlepiej, nie wiem, aha, no tak.
Co?
No do, dobra, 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 wyślę.
Myślisz tam jechać, ale po co jechać do firmy pogrzebowej?
No po co, no po co?
Nikt, nikt cię tam nie wpuści.
Nie, nie ma mowy.
No dobra, wyślij mi.
Dobra.
No to jutro się odezwę do ciebie.
Dobra.
Na razie.
Na razie.
No i tyle. Nie ma co, nie ma co jechać, bo tam już jest wszystko pozamiatane, pozabierane. W Jędrzejowie jest w firmie, wys- właśnie mi wysłał numer. No ale widzicie, jak oni się obudzili o osiemnastej, jak on się obudził o osiemnastej, no to jest właśnie ten harnaś cały. O, wysłał, wysłał mi właśnie ten. Mm. No nie wiadomo, no on będzie mówił, wiecie, on będzie mówił tak, żeby coś, coś ugrać na tym. Dobra, w Grójcu zawracamy i jedziemy z powrotem na Warszawę. Nie mamy sensu, nie mamy sensu tam w ogóle absolutnie jechać, bo tam w Sędziszowie nikogo już nie zastaniemy.